Cześć! Saga pod tytułem Logarytmy, część dalsza. Teraz musimy rozwiązać nierówność z logarytmami i mamy trochę x'ów w różnych miejscach. Mamy w podstawie, w liczbie logarytmowanej, w podstawie i znowu w liczbie logarytmowanej. Podstawa nie może być jedynką i musi być większa od zera, czyli już z tego, z tego x i z tego dostajemy dwa założenia. X nie może być jedynką i x musi być większe od zera. Druga rzecz, liczba logarytmowana musi być większa od zera, czyli x kwadrat minus trzy musi być większe od zera. Ze wzoru skróconego mnożenia rozkładam to na dwa nawiasy i dostaję coś takiego. I to też musi być większe od zera. Przyrównuję pierwszy nawias do zera lub drugi nawias też przyrównuję do zera. Jak pierwiastek z trzech przerzucę na drugą stronę, to dostanę, że x jest równy pierwiastek, o matko, z trzech lub x jest równy minus pierwiastek z trzech. Zaznaczę sobie to na osi liczbowej i mam minus pierwiastek z trzech, pierwiastek z trzech. Ramiona tej paraboli poszłyby do góry, ponieważ x kwadrat jest dodatni, czyli ona się uśmiecha. Tak? Jak byłby minus, to byłoby mu smutno i by się tak smucił, miałby smutną buźkę. Większe od zera są w lewą stronę od tej liczby i w prawą stronę od tej liczby. O tym porozmawiamy podczas kolejnego odcinka, jak dokładnie to zaznaczać. To już są jedne rzeczy. Tu mamy dodatkowo, że x musi być większy od zera, czyli leci w tamtą stronę. Tu mamy zero. X musi być różne od jeden. Tu akurat jedynka nam wypadła, pierwiastek z trzech jest trochę dalej niż jedynka. No dobra, i jeszcze jedno założenie mamy, że x minus jeden też musi być większe od zera, bo to też jest liczba logarytmowana, czyli x musi być większe od jedynki, czyli od jedynki w prawą stronę. I teraz te wszystkie założenia, to, to, to i te dwa razem tutaj, musimy uwzględnić. I to wszystko się pokrywa dopiero w tej części, czyli od pierwiastka z trzech do plus nieskończoności. To jest nasza dziedzina. Tu musimy się znaleźć i dopiero teraz mogę przejść do rozwiązywania naszego, naszej nierówności. No dobra, i ja sobie zrobię to tak. Mamy tutaj logarytmy i mamy odejmowanie logarytmów o tych samych podstawach. Czyli ja mam prawo napisać to w ten sposób. X kwadrat minus trzy przez x minus jeden jako jedną liczbę logarytmowaną. Zamieniłam odejmowanie na dzielenie, ale zamieniłam to w postaci kreski ułamkowej. Większe logarytm przy podstawie z x, jedynkę zamieniam na logarytm przy podstawie z x. Czyli x podnoszę do potęgi pierwszej i dostaję dalej x. Opadają mi te logarytmy i dostaję coś takiego. X kwadrat minus trzy przez x minus jeden musi być większe od x.
I w tym momencie dostajemy nierówność wymierną. Sprowadzamy tego x na drugą stronę, czyli x kwadrat minus trzy przez x minus jeden jest minus x większe od zera. Teraz tego x musimy doprowadzić do wspólnego mianownika, czyli do x minus jeden. Najprościej takie rzeczy zrobić w ten sposób, że ten x przemnażacie przez x minus jeden i na dole piszecie to samo, x minus jeden, bo gdybym ja to teraz skróciła, to dostałabym właśnie x. Teraz najlepiej to wrzucić wszystko na jedną kreskę ułamkową. X kwadrat minus trzy minus x, x minus jeden i to jest x minus jeden jest większe od zera. Przemnażam to, co muszę w tym, w tym liczniku, czyli x razy x to jest x kwadrat, ponieważ ten był ujemny, to jest minus x kwadrat. X razy jeden to jest jeden, znaczy jeden x, ale minus razy minus daje nam plus, czyli plus x przez x minus jeden większe od zera. X kwadraty się wyjadły i w liczniku zostaje nam x minus trzy, zamieniłam miejscami, przez x minus jeden jest większe od zera. To jest nierówność wymierna. Rozwiązujemy ją wtedy i tylko wtedy, kiedy x minus trzy pomnożone przez x minus jeden jest większe od zera. Nie wolno Wam absolutnie tu pomnożyć tej części przez mianownik, bo do jednej części rozwiązania się pozbędziecie. Przyrównujemy do zera jeden i drugi nawias, chociaż jest tutaj znak większości, ale rozwiązuję to tak, jakby to było równanie. Czyli x jest równy trzy lub x minus jeden jest równe zero, czyli x jest równy jeden. Zaznaczam sobie to na osi liczbowej. Gdybym przemnożyła te x przez siebie, byłby x kwadrat na plusie, czyli też buźka byłaby uśmiechnięta. Tu mam jedynkę, tu mam trójkę i uśmiechnięta parabola. Większe od zera w jedną stronę i w drugą stronę. Ale my musimy jeszcze uwzględnić naszą dziedzinę. Nasza dziedzina zaczyna się gdzieś tutaj, pierwiastek z trzech i leci w prawą stronę. Czyli zwróćcie uwagę, jeśli tu jest dziedzina i ta część się pokrywa, ta już do dziedziny nie należy, czyli naszym jedynym rozwiązaniem jest ta część nierówności, czyli x jest od trzech do plus nieskończoności. To jest nasza odpowiedź, nasze rozwiązanie. Dziękuję i do usłyszenia ponownie.